No witam Was wszystkich po długiej przerwie. Długi, długi czas nie było filmów. Z bardzo prostego powodu, bo no ten rok dla nas bardzo cienki pod względem zbiorów. Wypadło to po prostu dużo gorzej niż się spodziewałem, ze względu na te mrozy, bo to nie były przymrozki, tylko były mrozy. No i tyle, no słuchajcie. Zbiory, no to spacerek, a nie zbiory. Jaka wyszła średnia? No, w zależności od działki, ale uśredniając to wszystko do kupy, to takie naciągane dwie tony z hektara, więc nie ma o czym mówić w ogóle. To jest już poniżej, no poniżej wszelkich jakichś tam norm. Także bardzo, bardzo słabo w tym roku. Hmm. Jakieś czemu nie nagrywałem, no tam pytacie w prywatnych wiadomościach. Z kilkoma osobami tam mam na Facebooku kontakt cały czas. Także tam wiedzą, co słychać. A reszta, no słuchajcie, nagrywałem cały czas coś tam. No bo wiadomo, jakieś te roboty tam cały czas robiliśmy. Mm, tylko nie było czasu i chęci za bardzo to montować. No ale materiał jest, także jak się tu poobrabiam ze wszystkim, to postaram się to poskładać do kupy. Co prawda to nie będzie jakoś tam chronologicznie, czasowo, no ale będzie jakiś tam obraz tego wszystkiego, co tu się działo. No tak jak widzicie, w sadach już jesień, liście lecą. Wapnowanie było zrobione. A nie widać już, bo nie widać, bo taki mały deszczyk był, fajnie się to rozpuściło wszystko. Film z wapnowania będzie, jest tam nagrany materiał. No i co, drzewa odpoczywają, wysilić się nie wysiliły w tym roku w ogóle. Także, ale wapnowanie trzeba było zrobić, bo mm, no po analizach wyszło tak jak wyszło i było to niezbędne. Także widzicie, tak to wygląda. Zabiegi pozbiorcze, pozbiorcze, no. No nazwijmy to pozbiorcze zrobione. Yy, jeszcze wiecie co chciałem zrobić, mieć, ale opryskiwacze mam rozebranego, znaczy opryskiwacze, no jeden baba mam rozebranego z tego względu, że no chciałem go tam odświeżyć trochę, bo tam trochę wżerów rdzy się pojawiło na kolumnie.
No i na razie jest rozebrany i tutaj czekam z decyzją, co robić, czy po prostu, bo, bo zaświecił mi się tam w głowie taki trochę inny pomysł z tym związany, no ale to jeszcze zobaczę, co to z tego wyjdzie. Także na razie decyzji nie podejmuję. Opryskiwacz jest rozebrany. Tam kilka osób pytało, co z tym sprzętem, który miałem wcześniej. Ten zbudowany na wzór Pilmeta tysiąc pięćset litrów. Ja go mam normalnie. Też jest film, bo go przerabiam. Wiecie co, na... Miałem go na Bajmatiku. On stał po prostu jako zapasowy opryskiwacz. Ja z niego zabrałem tylko dyszki. Ale co, dyszki już włożyłem z powrotem i tam we własnym zakresie sobie przerabiam na sterowanie elektryczne. Także to też zobaczycie, bo też tam nagrywam, jak to wygląda. <clears throat> I słuchajcie, co? No jak sobie to ogarnę, tam już niedużo do zrobienia zostało. Bo wiecie co, czekam tylko na silnik, żeby regulować ciśnienie z kabiny. Dzisiaj mi kumpel może to podrzuci. Także myślę, że w tym tygodniu on będzie odpalony. No i wyczekam sobie na pogodę, bo chciałem jeszcze miedzią zrobić na tych wrażliwych odmianach. A może na wszystkim zobaczymy. W każdym razie, no co, no herbicydy zrobione, wapnowanie zrobione, to nawożenie dolistne po zbiorach zrobione. Także mówię, z takich zabiegów dolistnych to została tylko ewentualnie ta miedź. I, i można powiedzieć, że do wiosny w miarę to przygotowane. Jeszcze kwestia nawożenia potasowego. Najprawdopodobniej może w przyszłym tygodniu, no nie wiem, zobaczę jeszcze, bo no wiadomo, chodzi o cenę. Sól potasową chciałem zrobić w niedużej dawce, tak żeby częściowo uzupełnić to, co, to, co potrzeba uzupełnić, a na wiosnę po prostu tą resztę, tą, tą brakującą część jakimś tam innym nawozem. No zobaczę, jeszcze się zastanowię nad tym. Także tak to wygląda. Plany się trochę pozmieniały, słuchajcie, ze względu na zaistniałą sytuację. Sadzenia na wiosnę nie będzie. Będzie tylko po prostu uzupełnianie tego, co gdzieś tam wypadło. I tyle. Tam mamy na jednej działce już przesadziliśmy, tam mieliśmy do przesadzenia chyba czterysta sztuk Najdareda. No rząd w rząd po prostu nie pasował, więc przesadziliśmy z jednej działki na drugą, bo tam, tam były po prostu za rzadko sadzone. Więc to jest uzupełnione, tam jeszcze brakło kilkadziesiąt sztuk, to, to po prostu dosadzi się to.
I jeżeli chodzi o kwestię sadzenia, no to tyle. Pytaliście też, co tam z tą instalacją do nadkoronowego. No też to utknęło w miejscu. Z tego względu, że był problem ze zraszaczami. Ja długo, długo czekałem na te zraszacze. Mieliśmy to zamówione i, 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 i po prostu, no nie wiem, nie wiem z czego to wynika, może z tego kowida, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale bardzo długi czas oczekiwania, bo... No i dalej tego nie robiliśmy, jest tam po prostu to, co było zrobione, to jest zrobione. Jedyne, co tam dorobiliśmy, no to wyprowadziliśmy pod te miejsca, w których te zraszacze mają być montowane, no to jest tam nawiercone w słupach. Obejmy są zakręcone, także i te rury wyprowadzone, także zostało tylko, zostało tylko, słuchajcie, yy, no co, zamontować rury, przykręcić zraszacze i, i można robić test. Czy to się sprawdzi, czy to w ogóle zadziała, no bo tam dużo osób mówi, że ta rura za cienka i tak dalej. Ja, słuchajcie, tutaj z kolegą dosyć długo się nad tym wszystkim zastanawialiśmy. Dosyć długo się zastanawialiśmy nad tym, co, jak to dobrać wszystko i znaleźliśmy gdzieś tam w internecie, znaczy on znalazł w internecie takie wzory, że fajnie, fajnie to było rozpisane, jak tu się przelicza te ciśnienia i wydatki wody. I licząc według tych wzorów, no to te ciągi, które ja mam u siebie w sadzie, to powinno to wydolić bez żadnego problemu. Na tej pięćdziesiątce to jest liczone, powiem wam szczerze, nawet z de- bardzo delikatnym zapasem, także obawiam się tylko kwestii takiej, czy wystarczy wody w źródle. Ale myślę, że no u nas jest ten teren taki, no mówię, no z jednej strony jest to dobre, z drugiej strony jest to przekleństwo, bo my jesteśmy nisko i blisko Wisły, także z wodą problemów nie ma, ale no tak jak widzicie, no tak jak w tym roku jest bardzo duży problem z tymi mrozami, bo to nas po prostu wykańcza. Także jedyne rozwiązanie, no to no są dwie kwestie, nie? Albo ubezpieczenie, które, no to sami wiecie, jest też taki temat dyskusyjny z tymi ubezpieczeniami, albo po prostu na części kwater zrobić instalację. No. To, co jest zrobione, co zacząłem, to po prostu chcę skończyć. No i wytestować to, czy to się po prostu sprawdzi. No jakoś musimy w jakiś sposób policzyć ten opad, jak to się będzie rozkładać. No, no na godzinę przeliczymy, nie wiem, rozłożymy pewnie deszczomierze w różnych miejscach w sadzie i jakoś się to spróbuję zbić do kupy. Nie wiem, jeszcze się zastanowię, jak to wyliczyć dokładnie, ale tak gdzieś to planuję.
Także co, no tak wyglądają sprawy. Także tak jak wspominałem, zbiory bardzo cienkie. Nie nazywam tego zbiorami nawet, bo w porównaniu z tym, co po inne lata było, to po prostu jedna wielka porażka. No ale niestety, no, takie lata się zdarzają, trzeba z tym żyć i, i już, no nie ma co płakać. Bo tylko tak jak mówię, no, troszeczkę to zmienia wszystkie plany. No ale no nic, no, trudno się mówi. Także tak to wygląda. Także widzicie, liście lecą. Drzewa mokre, bo mgła była. Także mówię, no muszę wyczekać tą pogodę, jeszcze tą miedź zrobić i... No i co? I czekać na cięcie. Ale w międzyczasie jest jeszcze dużo innych robót. No widzicie, tak się trafi jakieś uschnięte. No i takie mamy zadanie na wiosnę. Powymieniać tylko takie właśnie wypady i, i tyle tam. Nie ma tego co prawda dużo, ale no ale trzeba to zrobić. Także na chwilę obecną ja się z wami żegnam. No i co? I w wolnym czasie poskładam te materiały, które ponagrywałem. To będziecie oglądali. Także pozdrawiam i do zobaczenia.